Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Kuba. Dzisiaj zagramy sobie w, w zagramy sobie nowy Agar i oczywiście. Sprawdzę, ile kosztują skiny, no tak na początek, stać mnie na Venusa. Sprawdzę jest weterany level dwudziesty, takie piękne są. Albo Solar Escapes. Tu, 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 tu. No, mniejsza z tym. Kupujemy Venusa, bo mi się podoba. Tak, mam pierwszego skina. Jestem z siebie taki dumny. Zaczynamy grę w Agar kropka io. No, oczywiście, że zaczynamy grę w Agar kropka io. Dlaczego by niby nie? Tak. Cześć. Masz. A nie, nie mogę strzelić, bo... Co ty, hehe. Zamknij się, Maciek, nagrywam. Ale śmierć. Nie. Dlaczego? No, ja jestem, mam najsłabszego skina. dwieście pięćdziesiąt coinsów. No i Jumbo mnie zjadł, ale Jumbo to... Nie wiem, czy to na pewno ten Jumbo.
Wypieprzaj mi stąd, pojemy to sobie może przyjść. Tam okna zmieni. To nie robota, ale tam w dwóch miesiącach od Chorzowa Starego aż po góry.
Sorry, że się nie odzywam, no ale ja się staram trochę skupić, bo chcę trochę dalej zajść niż na pięćdziesiąt punktów. To jest bez sensu takie pięćdziesiąt punktów mieć.
Jak ona dwanaście godzin, to, to, to właśnie jedno to tylko dwa okna.
Bułgaria. Patrz jak cię, patrz jak zginąłem, widzicie? Starałem się skupić na was, tak. Mhm, chciałeś. Staram... O Boże, jakie, jakie ścinki są teraz na tym serwerze. Starałem się skupić, a wy cały czas dla mnie Oni cały czas mnie zabijają, zjadają. Bo jestem małą kulką, mam mało punktów, widzicie? Patrz, jest, jaką jestem łatwą ofiarą. <laughs> Hahaha, tu mi nic nie może zrobić, bo jeje, widzicie? Jeje to wypluwa. Przepraszam za tę reklamę, nie chciałem. Widzicie, jak to mój Wenus, czy co to tam jest? Moja pani przyrody na pewno mnie zabija. Jak to nie będzie. Albo mnie wyśmieje. Mam już siedemdziesiąt punktów, jestem z siebie taki dumny. Właśnie, właśnie. Właśnie, chodź tu do mnie. Nie, e, cześć, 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 cześć. Ja nie chciałem ci nic zrobić. Mogę przysiągnąć. Cześć. Teraz muszę ucieknąć jakoś. Ale właśnie, no chodź, no chodźcie tu. No chodźcie do mnie, nie potrzebuję punktów. A, dobra, się zamienię. Nie! Z jakiej racji? Ja się nie... Przepraszam, lamie. Jak Michał, ty teraz to oglądasz. A pewno siedzisz i się śmiejesz. Dziewczyna. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Widzieliście, co ta bomba robiła?
O nie no, ale żem zlamił. U S A mnie zabiło. Jestem z siebie taki niedumny. Jestem... Co? Skąd ja mam tą muchę? No nie chcę tej muchy, ona jest brzydka. Oj. Ej, ale nie wiem czemu, coś się nie zgadza. Skąd ja mam tą muchę? Aha, dostałem ją z weterana. Co level dziesiąty dostanę pająka. Jest, pająka dostanę. Nie. No nie lubię pająków. No dobra, mniejsza z tym. Ale mam przynajmniej taką, taką muchę fajną. Na moim starym koncie z Facebooka to mam banana. Ginę co chwilę. Ale i tak mam banana. Na razie mi trochę idzie. G T A pięć. Jestem z siebie dumny, gram z taką grą na telefonie, bo ja mam na telefonie G T A pięć. Zdjęcie.
Ja bo ty mo trochę więcej od niego. A ja o to jako jako milionu, a to tam no. Ale oni sami to robią, bo to tam to mi się nie chce, to
Nic mi nie zrobi. Jaki głupi, patrzcie. To była pułapka.